Hej, hej, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Adaś Plus. Co zrobimy dzisiaj? Prawdę mówiąc, sam nie wiem. Więc to się dopiero okaże. Postaram się jakieś nowości. Ale teraz sobie posadzimy nasionka na naszym pole, na którym wybuchł creeper, dlatego jest takie zniszczone, ale nie ma czasu go naprawić. Trzeba wszystko zebrać. Tak się zastanawiałem trochę, co zrobimy i trochę właśnie teraz i myślę nad farmą, że może byśmy farmę sobie zrobili. Pająk jakiś się tu kręci, będzie trzeba go zabić. No jeszcze jakiś zombie. Gdzie trzeba go zabić, tego pająka głównie po nici, bo tak to zbytnio po nic nam się nie przyda. Odsadzimy tego ziemniaka tutaj. A to nasionko posadzimy. Tak już całe pole posadziliśmy tej pszenicy, więc jeszcze powiedzmy tutaj posadzimy. Napiszcie proszę w komentarzu, jaki odcinek chcielibyście widzieć, żebym wiedział, co chcecie oglądać, to będą odcinki pewnie z tego. Ale to nie będzie jakaś nie wiadomo jaka walka. Ostatnio byliśmy tam w naszej kopalni. Pójdziemy jeszcze do krówek.
I myślę, że wyprowadzimy się z tej naszej chatki brzydkiej i zaczniemy budować nasz zamek. Do tego użyjemy kamienia, którego mamy bez liku. A, tutaj było wejście, albo krówek nie będziemy jeszcze zabijać, ale musimy pójść po drewno. Potrzebujemy dużo drewna. Do tego, co wiem, co będziemy robić, bo będziemy przepalać. Hej, kurczaku. Trochę tego też można ściąć. Świerkowego mniej mi żal, bo jest brzydsze od dębu, ale za to trochę większe. Choć i tak małe. Pięknie załatwiony kurczak. Tyle łóżek mamy na tym świecie. Ale przejdźmy jeszcze te dwa drzewka zetniemy i udamy się przepalać. Będziemy musieli kamień. Zmierzch powoli zapada. Szybko jeszcze zdążymy te drzewa ściąć. Właśnie jest wcale tak ciemno. Znowu. A dobrze, że teraz chodzimy to... A, nie aż tak gęsto. To musimy sobie oświetlić naszą osadę. Bo tak tutaj jest ciemno trochę. Żeby nam się potwory nie pałętały. Trochę ciemno, więc zaraz idziemy. Gdzieniegdzie stawiam dwie pochodnie. Strasznie szybko się stawiają.
Już księżyc wschodzi, więc idziemy Lulu spać. I teraz crafting. Brzoza, z której zrobimy deski, które ułożymy do pieca, którym będziemy przypalać bruk. Nie wiem, czy ten pomysł mi wyjdzie, ale może. Teraz poniszczymy sobie podwójne pochodnie. Może idzie tych desek na przypalanie, trochę pójdzie. Hop. Bierzemy jedno to. O, nie, tego nie chciałem. Nasionka musimy nawet posadzić. Nie możemy, lecz musimy. Żeby nam wszystko tutaj dobrze, ładnie rosło. No mogłem przeoczyć, ale nie wydaje mi się, więc już nie chcę się tam lecieć. To damy tu. Jak tam idzie robota? Trochę kamienia jest. Czekaj, a kamień jak to możemy? A, tak samo, ale trochę to potrwa. Robienie tego w piecu. Ale cóż, taki los. Tak nam się zrobi, tak w końcu. Wiem, co dzisiaj zrobimy. Ścieżkę. Tylko chyba nam brakuje jednej rzeczy. Tutaj tego nie ma.
Nie ma, okej, czyli musimy zrobić to inaczej. Średnio nawet wiem jak. Dobra, to zrobimy to tak. Czyli ziemi potrzebujemy. Mamy gruboziarnistą ziemię, ale z czego ją się robiło? Zaraz muszę wpisać. Jest. Żwir, okej, a żwir. Dobrze pamiętam. Nie mamy. To użyjemy błota. Tak, tak. I zrobimy sobie ścieżkę do naszego pomostu. O taką. Tutaj damy na przykład tak. Mamy mało błotnej cegły, więc nie będziemy jej używać za często. Jeszcze schodki tylko szybko zrobimy. A resztę zaczniemy sobie punkt odradzania i lecimy dalej. O. Hop, hop. No bo zrobimy to inaczej. Zniszczymy tutaj nasze kolejnym kilofem, bo już trochę nam przeszkadza w ekwipunku. No właśnie, nie odłożyłem ich. Więc musimy je... No.
Potrzebujemy jeszcze taktów do schodków razy jeden. Tak, to potrzebujemy zwykłego kamienia. No, tyle wystarczy. Na resztę przerabiamy tak. I idziemy dalej budować ścieżkę. No i zobaczymy jeszcze, jak ona wygląda gdzieś tak. Jak dla mnie całkiem ładna. Hop. Płotna cegła. Płot nie ma teraz czasu robić. Robimy taką ścieżkę z blokami z 1.19, można powiedzieć. Korko, niepotrzebnie tu przyszłaś. To potrzebnie dla nas, ale dla siebie. Jeszcze gruboziarnistą ziemię musimy gdzieś dodać, bo też jej mamy trochę. Hop, hop i dalej. Hop i tak dalej, i tak dalej. Tutaj za bardzo się wkopaliśmy. Tutaj damy Tak. Nie, nie. Nie. I tutaj też. A, nie, nie, nie to. Tylko wejście. Trochę głośno ta muzyka. Za głośno. Wracamy naszą ścieżką. No, nawet powinienem powiedzieć naszą ścieżką z blokami z 1.19. Nie będę robił dalej, bo już odcinek by był za długi. Ale tak będzie wyglądała nasza ścieżka też z nowymi blokami z 1.19. Pa, pa. Dajcie łapkę w górę. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten odcinek.